No to teraz, żeby utrwalić sobie te bardzo ważne wzory i pokazać, jak one są przydatne, to zrobimy sobie dwa przykłady. Pierwszy przykład jest taki. Mamy wyrażenie n do, n do piątej minus n. N jest liczbą naturalną. I teraz chcę, żebyś pokazała, udowodniła, że takie wyrażenie, jakiekolwiek n się nie podstawi, zawsze jest podzielne przez sześć.
No.
Czy n weźmiesz siedemnaście, czy n weźmiesz trzy, to zawsze, czy sto trzy, to n do potęgi piątej minus n jest podzielne przez sześć.
No to sprawdźmy to, bo chyba nie do końca ci wierzę.
No, <laughs> może zamiast sprawdzać, to spróbujemy to pokazać algebraicznie. Czyli będziemy stosować te wzory algebraiczne. Więc przede wszystkim, już abstrahując od wzorów, wyciągnijmy n przed nawias. No to co nam zostanie?
No to w nawiasie będzie n do czwartej e, minus jeden.
Tak. A n do czwartej to jest, proszę Ciebie, kwadrat n kwadrat.
Zaraz, zaraz, bardzo to skomplikowane.
Przy n, n do kwadratu, weź to w nawias n kwadrat i jeszcze do kwadratu, odjąć jeden.
To n. Ojej, to zamiast uprościć, to mi komplikujesz.
Nie. O tak. A n kwadrat minus jeden to jest to samo, co a kwadrat minus b kwadrat.
Zaraz, n kwadrat.
Zostaw n, napisz na początku, co nic z nim nie zrobisz. Otwórz nawias.
Mhm.
I tutaj masz różnicę kwadratów.
Różnicę kwadratów. Aha, tu.
Tak. Różnicę kwadratów n kwadrat odjąć jeden mnożone, zamknij nawias, proszę, otwórz nawias, n kwadrat plus jeden.
A, i tu jest nasz sławetny wzór.
Tak, a minus b, b razy a plus b to jest a kwadrat minus b kwadrat. Tylko w naszym przypadku a jest równe n kwadrat. Więc który z tych wyrażeń, które z tych wyrażeń jeszcze raz możesz rozłożyć?
No dobrze.
Na iloczyn.
Chyba to.
Bardzo dobrze. No to równa się, przepisujmy, żeby nic nie zginęło.
No n to na początku zostaje, bo już nic z tym nie zrobimy. I teraz co ja mogę z tym w nawiasie zrobić?
Rozłożyć według wzoru na różnicę kwadratów.
E, czyli byłoby n Minus jeden i razy n plus jeden.
Świetnie, proszę zamknij nawias. Tak.
I zamykam nawias i przepisuję to, co tam mi zostało, czyli n kwadrat dodać jeden i zamykam nawias.
Tak. Dobrze. To teraz ja bym cię prosiła, żebyś może to jeszcze raz przepisała, tylko w innej kolejności. Najmniejsze wyrażenie tutaj to jest jakie?
Najmniejsze to jest n.
Nie.
Poczekaj. N minus jeden.
Tak, no to napisz na początku n.
Bo to ujemna wartość jest.
Nie, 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 on wcale nie musi być ujemna, tylko jest po prostu najmniejsza. N jest liczbą naturalną.
No bo odejmujemy, no tak.
Odejmujemy jeden, tak.
Dobra, czyli n minus jeden i to w nawiasie napiszę, co?
Tak. Następna kolejna liczba to jest.
To jest n,
Tak.
czyli wpiszemy sobie tu n i następna w kolejności to jest n plus jeden.
Tak. Tak.
Czyli tutaj sobie napiszemy n plus jeden. No i przepisuję to, co mi tutaj zostało na końcu. Tak.
Czyli masz tutaj w tym iloczynie, masz ilo, między innymi masz iloczyn trzech kolejnych liczb.
Poczekaj, poczekaj, zaraz. Trzech kolejnych.
No tak jak siedem razy osiem razy dziewięć.
Dobra. Jedna to jest n minus jeden, potem jest n, a potem jest n plus jeden.
Tak, różnią się o jeden.
Rzeczywiście są kolejne. O jeden się,
dwanaście, trzynaście, czternaście.
o jeden się różnią, tak. Zgadza się.
I zawsze dwie, iloczyn dwóch kolejnych liczb dzieli się przez dwa.
Dwóch kolejnych, czyli na przykład tych dwóch albo tych dwóch.
Więc trzy, tak, albo wszystko jedno, ale już na pewno trzech kolejnych liczb to się dzieli przez dwa. Ale dodatkowo iloczyn trzech kolejnych liczb dzieli się przez trzy.
Na pewno?
No tak, dlatego że
Poczekaj, jakbym wzięła jeden, dwa, trzy i pomnożyła sobie,
no to się dzieli przez trzy, bo tam występuje przez trzy.
to się dzieli przez trzy. Dobrze.
Weźmiesz dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, to dwadzieścia jeden się dzieli przez trzy.
No dzieli się.
No bo co trzy się zmienia, prawda?
No dobrze, ale po co my to wszystko mówimy?
Po to, że tutaj masz iloczyn, nawet czterech elementów.
Tak.
I iloczyn tych dwóch, tych trzech pierwszych dzieli się i przez dwa, i przez trzy. Wobec czego przez ile się musi dzielić?
Mhm. Przez sześć.
No tak, a to mieliśmy udowodnić.
A, to wracamy do tego, co tutaj było.
Tak jest.
No dobrze, to czekaj, ja tu jeszcze zapiszę, że to jest iloczyn trzech kolejnych liczb dzieli się przez trzy.
Nie, przez sześć już w takim razie piszmy. Bo i przez trzy, i przez dwa. Przez to, to jest prawda to, co napisałaś, ale tutaj do tego zadania jeszcze trzeba podzielić, napisać, że dzieli się przez i przez trzy, i przez dwa.
Dobrze, czyli mogę
Przez trzy.
trzy przez dwa i przez sześć.
Tak. Dobrze. Robimy następne zadanie, tak, następny przykład.
Robimy jeszcze jakiś przykład?
Napisz kreskę ułamkową długą.
No proszę bardzo.
Dobrze. I w, licz, w mianowniku proszę napisz cztery a kwadrat odjąć dziewięć b kwadrat, a w mianow-, to mianownik, a w liczniku proszę napisz cztery a kwadrat minus dwanaście a b plus dziewięć b kwadrat.
To mianownik.
No i wyobraź sobie, że ja bym cię poprosiła teraz, żebyś policzyła wartość tego wyrażenia dla a równe jeden i cztery dziesiąte i b równe, no nie wiem, zero przecinek sześć dziesiątych. To chyba takie przyjemne by nie było.
No. No trochę by było roboty.
No właśnie. To skorzystamy z wzorów skróconego mnożenia i troszeczkę uprościmy to wyrażenie. Zajmiemy się najpierw mianownikiem.
No dobrze, to robię sobie.
Co ci przypomina ten mianownik? Który z tych wzorów poznanych?
Różnica kwadratów, bo tu mam kwadrat i tu mam kwadrat.
Świetnie, świetnie. Czyli mamy dwa a minus trzy b w nawiasie.
Razy dwa a
No właśnie. Plus, tak, świetnie.
plus trzy b.
A teraz wchodzimy do licznika. Co ci przypomina licznik?
O, było coś takiego. Tak. Tylko ja teraz się pomylę, czy to jest różnica...
To, to jest kwadrat, kwadrat różnicy.
Kwadrat różnicy, o.
No to pierwszy, pierwsze wyrażenie jest cztery a kwadrat, więc to powiedzmy jest też dwa a. Odjąć trzy b do, w nawiasie wszystko do kwadratu. No i sprawdzamy. Różnica kwadratów to jest kwadrat pierwszego wyrażenia, czyli cztery a kwadrat.
Czyli, po, poczekaj, to, to chciałam tak zrobić. Pierwsze wyrażenie, tak.
Odjąć podwojony iloczyn pierwszego przez drugie. dwa a razy trzy b to jest sześć a b razy dwa, dwanaście a b z minusem, zgadza się?
Podwoj, czyli razy dwa, dwanaście, tak. No tak, bo tu minus.
Plus kwadrat drugiego wyrażenia.
Kwadrat drugiego, czyli trzy to dziewięć b kwadrat, zgadza się.
Świetnie, czyli się zgadza. Czyli w miejsce licznika możemy napisać dwa a minus trzy b w nawiasie i jeszcze raz razy dwa a minus trzy b. I teraz mianownik. No to już przepisuj.
Przepisuję, przepisuję, dobra, dwa a minus trzy b i to jest w nawiasie. I jeszcze jeden nawias, dwa a plus trzy b.
No świetnie, to teraz uprość to, co się da. Poproszę, zamknij nawias.
A, yy, dobrze, już zamykam.
To mogę tak, uprościć to z tym.
Tak. I zostaje taki sobie niewinny, niewinny mały ułamek.
Czyli zostanie dwa a minus trzy b przez dwa a plus trzy b. No to trochę łatwiej policzyć.
Prawda?
Chociaż dalej trudno, ale szansa na błąd jest mniejsza.
Troszeczkę łatwiej. No nie, już. Zdecydowanie.